Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj zagrałem sobie w Polakiem osiemnaście w Standoffa jeden na jeden. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subika, komentarz. Siemano, Patryk.
Siema.
Co tam, gotowy? Na wpierdol?
No dawaj, no.
Jesteśmy razem w lobby?
No jesteśmy.
To start.
Startować już?
Ta, ale najpierw mapę y, trening y, house, coś takiego.
Czy, czy jeszcze tam?
Dobra. Trening outside. Bitch, motherfucker. Ale wczoraj ci psycha się dała.
Nie denerwuj się, by była godzina pierwsza w nocy, nie? Wiesz?
To, to jest.
Ej. Idę do ciebie w pokojowym nastawieniu, no.
Mam wyjebane w twoje pokojowe nastawienie. No faktycznie, no. Pokojowe.
Co to tam? Co to tamto?
To co?
Dobra, za dziewięć sekund zobaczycie, jak Dziabarsky dostaje w pizdę.
Aha, chciałbyś, kurwa.
Mhm.
A znowu mi się łapy nie spociły, kurwa, bo się nie pocę i znowu nie mogę, i znowu ledwo co palcem po ekranie ruszam.
Mam takie fajne, suche.
Właśnie do dupy to jest. Ja wolę jak są spocone.
Do dupy to stary ci pakował.
Uuuu. A, tak w ogóle to gramy tryb wyścig zbrojeń. Ty, no na, na filmie nic nie wchodzi. No stary,
Nie gadaj głupot. Nigdy ci nie wchodzi, jesteś chujowy.
jak to nie?
Co kurwa? O, ty, ty, ty mendo.
Dobra, ja się nazywam, trzeba się trochę napocić.
Rączki masz za suche, co?
No, bez kitu. Muszę, muszę mi się łapki trochę napocić.
Ja nienawidzę tego umpa. Poczekaj, Messenger. Kurwa. No piszą tu mi.
A, to nie doleciało to do mnie.
Ciebie nic nie dolatuje, ty, ty kurwa opóźniony jakiś jesteś.
Nic mi nie wchodzi, kurwa, na odcinku. Gdzie ty jesteś, Patryczek? Hello?
No wchodzi, papa mało.
Nice.
Nie, nie mamo, ty masz pięćdziesiątkę.
Nie, ja mam...
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, co ty masz?
Umpala.
Aha, dobra, bo ja mam takiego zielonego skina i myślałem, że masz tego samego skina, co ja na...
Nie, bez kitu, rączki mi się muszą troszkę napocić. <laughs> O ja pierdolę, P dziewięćdziesiąt L wleciało u ciebie, widzę.
Finalnie.
Może chuj ci w pizdę.
No, P dziewięćdziesiąt. Kurde, no. Headshotcik ci siadł, na szczęście.
Aj! Od razu mi banie przykurwił.
Ja cały czas przypominam, ja nie mam dźwięku z gry, nie? Cały czas. Więc weź to pod uwagę, nie?
Ale czemu? Przecież na Messengerze to... O ty... Pier...
Czekaj, a może ja mam po prostu wyciszony?
No właśnie spróbuj.
Czekaj. Dobra, mam dźwięk z gry. Ty, ja myślałem, że my gadamy normalnie, nie?
Ty głupi.
Czekaj. Dobra, nieważne, tego nie było.
Pierdolę.
Niby, że jak cię przeskanowałem, przez co? Przez powietrze?
A czy ja powiedziałem, że ty mnie przeskanowałeś?
No, gra się pokazała, że zeskanowany został. Ej, słyszałem cię, co jest?
<laughs>
Cięło cię. Ach, kurwa.
Ja się nie odzywam, muszę troszeczkę napocić.
Pół H P. Ej, no. Za mocny jestem z tego dziewięćdziesiąt. O kurwa, skąd ty strzelasz? No serio? Jak ja mam pompę, to cię respi po drugiej stronie? Chora ta gra jest.
Kurwa, ile to... Chuj ci.
No nie, no ile ty masz ammo? Poczekaj, muszę sobie ściszyć grę, bo za głośno.
Chuj.
Dałem sobie na fulla praktycznie. No.
Nara.
Strzeliłem! W momencie, w którym ty strzeliłeś, ja strzeliłem.
Jeszcze...
Tylko że ja troszeczkę później.
Niestety, bym ci nawet nie... Nara.
Znaczy wiesz, że to bardziej fart teraz niż...
Kurwa, jeden H P miałem.
No ja miałem cztery wtedy, jak mnie ostatnim strzałem zdjąłeś.
O jebany, a ale baniucha weszła.
No ta pompa jest zajebista, nie?
Przez ścianę? W pomp.
No, ta druga, ta druga pompencja jest ko to kotem, nie?
Ja pierdolę, ten już automata ma. A ja jestem w dupie.
No. Selereczka.
No! Ale skan, <laughs> ja pierdolę. Daj mi dojść do automatu.
Wiesz, że ja mam dwa H P, nie? No, wiedziałem. dwa H P to tylko drasłeś mnie.
Aj, ej, czasami mi się tak dzieje, że ten joystick, nie? Mi się coś zbuguje i nie idzie mi postać. Zatrzymuję się w miejscu. O, ale mi wyjebał.
No już mnie wkurwiłeś.
Nie, po prostu stary cię tak napierdalał.
<laughs> A ty kurwa.
No czemu? To jest jakiś głupi słupek, słupek mnie zablokował.
A kurwa!
Dobrego respa dostałem.
Dobrego respa. Ale nią mi zaczął rzucać tym, znaczy tym Tomasem. Kurwa. Kałaszek. Jeszcze.
No, skałaszka na daleko, jak się pestkuje, to takie chodziki walą.
Wow. Czemu na odcinku ty mnie ruchasz w dupę, a poza odcinkami ja cię rucham w dupę, no?
No to cię, y, ja mogę opowiedzieć historię z wczoraj?
Chodź, emeczkę mam.
Dziabarsky wczoraj wygrywał ile? jedenaście do sześciu?
No bo ty latać.
Po czym ja z nim wygrałem? Bo na kosy zacząłem zlatać. No ale co, no ty też mogłeś. Ale to, że ty nie umiesz kurwa z kosy strzelać.
Strzelać z kosy? No nie umiem strzelać.
<laughs> No właśnie zaraz, strzelać z kosy. <laughs> Ale jestem łeb.
Nie, p***aj mi teraz.
Gdzie ty kurwa? Ha, zajebiście, już mi plecy zrobił. Nienawidzę tego A K R-a. Znaczy, spoko, ale wolałbym tą M K, co mają tego.
To mają anty. Ja jestem w anty.
Czy no anty. Jezu, jebie mi się wszystko, nie?
O ty kurwa. O, beryl.
Nie lubię tego A K R-a. Wolę z nim strzelać bez skopa niż no. Ej, teleportuję cię coś. Nic nie.
Tylko mnie, ciebie też. Ja mam sto pięć... O kurwa, mam sto pięć pingu, halo. Co się dzieje?
No właśnie, jeszcze przyszło na Messengerze rozmawia.
Nie, bo Messenger jest na Wi-Fi, a jestem na moim.
No, przycięło cię coś teraz. Przypadek. Kurwa, ammo się skończyło. Na kulkę byłeś na pewno.
S.
Czuję to. Gdzie ty?
Co jest? <laughs> Ja pierdolę, ale unlucky.
Zeza masz po, po prostu może.
No, to może z tym być.
<clears throat>
Nie no, Zeza chyba.
Czemu nic nie dostałeś? Z całej serii?
Kurwa.
Pies pierdol. No i teraz A W P nie będzie ciężko. Czy, czy u ciebie też moja postać tak dziwnie podskoczyła?
A.
A wiesz, że ja nie kliknąłem skoku? Po prostu coś...
Ale bez kitu coś ścina cię.
Ale ciebie też!
Uja tam. No scope.
Dostałeś na no-skopie, musiałeś to dostać.
Nic nie temat.
Niemożliwe, żeby to miało, nie wiem, podleciało pod jakimś kątem dziewięćdziesięciu stopni do lufy, nie? Przecież to jest niemożliwe.
Ez.
Jezu, ja nienawidzę strzelać w ruchu z tego. No wiedziałem, że tak będzie. No kurwa, nie skipnę tego. Teraz się z kosy zapierdolę.
<laughs> I trafił, trafił.
Nienawidzę A W P.
Ja wolę skaucika, bo jak się chodzi, to przynajmniej celownik się nie rozmarzuje.
Nienawidzę A W P na to. Ale A W P jest zajebista.
A, zajebisty tipa jak...
No kurwa, serio? Trzy... Byłem tam wcelowany przez trzydzieści sekund, w końcu stwierdziłem, dobra, nie wyjdziesz tam, bejtujesz tylko. I wtedy, wtedy w tym momencie ty wyszedłeś, nie? Nienawidzę tego. No, skauta masz, no i mnie robisz. Pierdolę, strzelam no scope'y. Przecież to jest nierealne, żeby to trafić. No kurwa! Jak ja tego nienawidzę, tych jebanych snajp. No i stoję w miejscu i cię nie trafiam, no.
Jajaj.
Aha. A wiesz, że nie miałem nawet na tobie celownika?
A wiesz, już tak?
Serio.
O ty kurwo. Wypierdalaj.
No serio, nie zdążyłem strzelić. Strzeliłeś pierwszy, to cię uratowało, nie?
A! Trafił, kurwa, trafił.
Serio? Przecież jak ty przeszłeś?
Normalnie swoim respem. O kurwa, no i...
Przecież tak się nie da. Bo ja przecież patrzyłem się tam. Widziałem, że się, gdzie się zrespiłeś? O kurwa, pistolet.
Ja pierdolę, idź pan w chuj.
No i masz przewagę już. Dużą.
A ty masz karelka teraz, ojoj.
No. No masz przewagę punktów. Gdzie ty kurwa jesteś?
Ile masz H P?
Dużo. Ale serio, dużo mam.
Mało.
siedemdziesiąt miałem, kurwa, jak ty miałem na dwa strzały?
Kurwa.
Ja pierdzielę scout! To nie. Najgorzej. Nienawidzę go.
Się nauczyłem wczoraj, jak z niego strzelać. Widzisz?
Wczoraj. pięć minut temu.
No właśnie.
Na blisko nie mam szans tak trafić. Koło głowy.
Jak ja cię wczoraj na blisko robiłem, jak podchodziłeś do mnie, co ty pierdolisz?
Nie wiem, ale ty jesteś popier... no scope'a.
To ja jestem?
Popierdolony. Bynajmniej nienormalny.
Czemu?
<laughs> Wiedziałem, że bierzesz bieg i po prostu strzeliłem, nie?
<laughs> trzy H P, pozdrawiam. O kurwa. Skauć.
Trzy no-scope'y pod rząd. Czyli masz pięć siedem?
Tak. Ja pierdolę. Ale mi teraz celownik. Nie mogę nic trafić. Nie mam mocy.
No, nie strzelaj.
Łapy, stary.
Nie przytrzymuj tak długo full auto.
To kurwa nie przy...
Bo jak no jak za długo przytrzymasz, to ten, to ten celownik tak skacze.
Tobie kurwa skaczę.
Stary ci na matkę skacze. No, ja pierdolę, kurwa, którędyś tam przeszedł. Ej, ile ty możesz z tego
A! Kurwa.
gówniany pistolet dali? Ej, no bo... U ciebie gdzie byłem? Bo ja u ciebie już byłem ze skrzynką, nie?
U mnie też.
No i jak?
O, internet się zjebał. Co jest?
Ale mnie telepo- teleportowało mnie.
Wiem.
Widziałeś to?
Widziałem.
Dole, o co chodzi? Czy masz już kosę?
Kurwa. No chuj, jestem w piździe z tą kosą.
Na, na kosie ci przygo- przygonię. Jest taka opcja. Chyba że mi się znowu joystick spierdoli.
No jebany jak uciekał ode mnie, ty co za kurwa?
Kurwa.
<laughs>
Co za kiep. No kurwa, no nie wierzę w ciebie, naprawdę. Ja pier...
O Boże. Ale jestem dobry, nie?
Tak.
O kurwa.
No kurwa, jak ja cię nie trafiłem z tej kosy? Zapiździałej?
Ty nie umiesz w kosę. Ty nie umiesz, kurwa.
No ja nie potrafię, no przyznaję się bez bicia. No kurwa mać, no. No nie ma... No tu już z tobą przegram na kosy, ta. No kurwa, no. No to jestem bez... Nie ma chuja. Ta jeszcze będziesz miał tego i digla, już chuj. No na...
No już jesteś podwójny.
Najgorsze jest to, że się boisz i z respa nie wychodzisz, jak ciota. Tam stoi.
Ej, no idziesz znowu z kosą, tak?
No i co z tego? No i chuj, no i przegrałem. Masz kosę.
Ja nie będę do ciebie biegł i się raszował, skoro mogę to wygrać. O ty... O!
No i chuj, masz kosę, dobra, wal mnie, śmiało.
<laughs> No chodź! Może ci wyjdzie.
Gdzie ty jesteś? Kurwa, gdzie ty jesteś?
No tu!
No i chuj, no oczywiście, ja na sobie celownik, ty biegniesz w prawo i chuj, ty mnie trafiasz. A do...
Bo z kosy trzeba umieć.
Stoisz jak turecka kurwa na tym respie. No tak, no. Tak było. Jak tak, jak tak. Suka. Suka.
<laughs> Dobra, ładny mecz był, dawaj następnego.
A weź. O Jezu, tu się pokazała brzydka rzecz. Z mojego dawnego.
O Boże!
Czemu ci się jeszcze nie zaktualizowało?
<laughs> O co jest?
<laughs>
Wytnij to, wytnij to potem i tyle.
A tam to było parę sekund, to YouTube się nie dodupcy. Sorry YouTube Administration.
Ja pierdolę!
Situation. <laughs>
Czemu coś nie zmieniło, ty?
Nie wiem. Nie wiem. A weź może teraz daj tego deathmatcha.
Mhm. I tu mnie porobisz, bo kupisz swoją ulubioną broń.
Czyli?
Emeczkę.
<laughs> Nie, te, nie, te ze skopika to nie, wolę, wolę bez skopa.
Na skopiku. I kurwa w biegu będziesz headshoty napierdalał.
Tak.
W locie.
Dobra, zaczynasz czy nie?
A czemu się nie zostało?
Zasięg, coś się dupcy. Co ci tam dzieje? No dobra, arena, deathmatch, już no.
Co, nic się nie dzieje.
U mnie się coś stało, przycięło cię. Zrobotyzowało. Najgorzej.
Mhm.
O, mama, lej, lej, lej.
Chodź, chodź się przywitamy. Chodź. Tak jak w, bo w boksie, trzeba piątkę przybić. Chodź.
Nie, dalej.
No piątkę, kurwo. No ty jebana szmato, ty, kurwa.
Mniejszym człowiek.
Piątkę.
Chodzisz od razu.
Ja po koleżeńsku.
Go na łeb.
Ej, ja chcę grać for play, kurwa, a ty jesteś jebaną szmatą i kurwa i jebie cię na kosę, kurwa, masz kosę na żebra.
Play. Pokazałeś swoją grę fair play. Jak ja miałem nóż, a ty miałeś pistolet. Pokazałeś fair play klasę, no. Tania na respie.
No co? Ej, kurwa!
Przypominam ci wczoraj, przypominam ci, że jak miałeś wczoraj kosę, to normalnie z pistoletami do ciebie skakałem.
Miałem ci się... Miałem ci... Bo jesteś popierdolony, nie umiesz grać w tą grę.
Okej. Okay. Jedyne na co umiesz grać, to na nóż tak naprawdę.
<coughs> No wiesz, bo to jest, tak jak mówiłem, nie? To jest jak granie artą w błocie.
A tam pierdolisz.
No tak.
Grzany winno.
Niby gra się fajnie, fajnie gra się, a nie? Wszystkich zabijesz, ale wszyscy cię kurwa klną i nikt cię nie lubi.
A, co ty masz? No, a to masz.
Oha.
Mi się amo skończyło.
No, proszę. Ale szesnaście hapsa mi zostawiłeś. Elo, widziałem cię, kurwa. A, ty mnie też. <clears throat> Kurwa, coś mi się z gardłem dzieje chyba.
Nikt nie pytał ogólnie, ty. He.
<laughs>
Ja nie wiem, nie interesuje mnie coś. Twoje sprawy gardłowe.
O Boże, ten co od razu, ty.
O kurwa. Ej, wiesz, że mi się zlałeś z tymi deskami i cię nie zauważyłem?
<clears throat> Bo kurwa, ten pomarańczowy strój, nie?
No nie pierdol, że tam będziesz teraz tak stał.
Ale przecież ja stoję na środku openie, nie ruszam się i cię zapierdalam, a ty kurwa biegasz.
A. W ogóle za mi się nie ruszam, nie, aha.
Jakbyś mnie nie zabił, to by była hańba dla ciebie, bo miałem jeden H P.
Uła.
Ole skan poszedł. Ole skan.
No ładny. Ile ci zabrałem hapsa? dwadzieścia sześć. No, dwadzieścia sześć.
Mało. No ja widziałem ci tam łeb, jak przechodziłeś przez tą dziurę.
Kurwa, już hapsa nie miałem. Obiłeś mnie, jak wyskakiwałem, no. Holo, zrespiło mnie mordą do ściany, ty, nie wiedziałem, gdzie jestem. Gdzie ty, kurwa?
Ajajaj. Ty, bo z tą przegrywam, bo żeś parę razy przykampił.
Jak nie umiesz w gry, to nie graj. No ty kurwo!
Co nie, co nie umiesz w gry?
Jak ty tu się znalazł? O ty kurwo. No elo.
O kurwa. Przeskanował wszystko. Co do ten...
<laughs> Cały magazynek przeskanowałem, nie? No kurwa, jak ty nie dostajesz tą jebaną banię?
Normalnie, szybko.
Ja, ci, ja tylko bani ci widziałem, miałem środek celownika na twojej baniuszce.
Nie zesraj się!
Ole, szybko.
<laughs> Twoja dziewczyna też tak mówiła. Jak mówiłeś.
Co?
Wow! Ale ciebie.
Skąd wiesz? No sorry, wcześniej miałem twoją, zapomniałem.
Hm. Chciałbyś. Pan się tam wtapia, <laughs> kurwa, w te kartony. Wiesz kiedy cię...
<laughs>
Tą chyba twoją czerwoną, kurwa, czapę.
Ja jestem jak Hanka z M jak miłość. Nurkuję w kartonach.
Chyba jak twoja matka w pracy.
O ty kurwo. Ja myślałem, że tam siedzisz z tyłu, nie? A ty już tu przylazłeś. No na respie, ja pierdolę, jeszcze mnie mordą do ściany respi.
O, plecy. Hm. Nie, fajen.
Nie? Mnie mordą do ściany respi, człowieku. A ty mi w potylicę napierdalasz. Szmata najgorsza. Ale A W P kupił, żeby tylko posnajpić, nie?
No, jesteś śmieciem.
O ty kurwo.
Co tam stoi?
Elo.
Kurwa.
Oj kurwo masz. No i pogrążyłeś się. Nie zdążysz zmienić. O kurwa zdążył.
Hm.
No jo, pierdolę, ty.
Koniec. Tu, ale unlucky teraz zaliczam na odcinkach. Tragiczne.
Mhm. On tak, on tak gra codziennie.
Tak, tak, tak.
On jest botem.
Dokładnie tak. Sobie dokładnie.
No, tylko widzów oszukuje, jaki to on jest dobry, oj, oj, oj. No kurwa, gdzie wyłazisz, śmieciu pierdolony?
Ja nigdzie. O Jezu.
Ty wiesz co, może w przyszłości jak będziesz tak nie, ten, to znasz, nie? Jak będziesz nagrywał, już się rozwiniesz, będziesz chciał pieniążki z tego zarabiać, to, to nagrywajmy filmy nieme. Przynajmniej nie będziesz musiał pikać.
Filmy nieme, ty. <laughs>
No, no, sama gierka, nie? Przecież i tak po połowę rozmowy byś musiał wypikać.
Nie, czemu? Jeb.
Bo, bo trzeba zachować kulturę na YouTubie. Bo to dzieci oglądają!
Taki, nie, ja też nie przeznaczony dla dzieci i mam to wszystko w dupie.
Tymczasem wszystkie te dziesięciolatki y, potwierdź wiek.
Ta, a nie trzeba mieć kartę bankową, żeby to potwierdzić.
Tak. Serio?
Ta.
A wiesz, że ja mam... To chyba jak nowe konto zakładasz, bo ja mam na starym koncie i mam, że ten... Nie, po prostu, wiesz...
Nie wiem.
Podane, podane, że mam i tyle. Żadnej karty nie podawałem ja. <coughs> Co jest?
Co?
Kurwa.
Po co się krztusisz?
Ej, czemu tyle on strzela? Ja nie wiem skąd.
Po co się krztusisz, jak nie musisz? Oj, amo, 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 amo. Dobrze ci tak, kurwa.
A nie!
A.
Co to było?
Jezu, się.
Ale mi teraz złe te...
Złe do...
Zła passa poszła, nie?
No co jest? Co mi ten celownik zaczął skakać?
Bania.
No kurwa mać. Tam się musiał zrespić. Dobra, biorę nieznienawidzoną przez siebie broń. Tak się będę rozpierdalał.
Mhm.
Mhm. Mhm. No da. O ty kurwo. Jezu, jak reloada sery zacząłem robić, to ty wlazłeś.
Tak, dokładnie tak.
Tam to miejsce wcelowany przez pół godziny? Dobra, internet coś mi się stało. Albo nie wiem, o co chodzi.
O jest. Ja w to nie wierzę, naprawdę. Trzeba...
Bo, bo ja nie walę full auto, ja pestkuję i wtedy pe- celownik ci się nie zwiększa. A praktycznie tak samo szybko strzelam, nie? Więc wyjebane. Głupi kurwa kontener. No Jezu, ty, ty kamperze śmierdzący, kurwa, na respie siedzi.
Kamper to takie auto było.
Ej, no czemu ty kurwo jebana? Ale ci matkę zaraz zaoram. Jeszcze się zablokowałem o schody, nie?
Nie wierzę! A mi się skończyło, nie przeładowałem.
No ja o schody jakieś zablokowałem się i mi nie rozjebałeś, bo jesteś takim botem pierdolonym.
Nie wierzę w to.
Mam cztery H P, łatwy headshot. Kurwa mać.
Dobra, <laughs> dziękuję wam widzowie, że dotrwaliście chyba do tego momentu. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. Jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, z tej giereczki, napiszcie po prostu w komentarzach.